Cześć, z tej strony Marcin, benchmark.pl i dzisiaj pokażemy Wam ładowarkę indukcyjną Green Cell AirJuice. Okej. Działa. To by było na tyle. Trzymajcie się. No dobra, żartowałem. Może zacznijmy od tego, że jestem wielkim fanem bezprzewodowych technologii. Używam bezprzewodowych słuchawek, bezprzewodowego pada, bezprzewodowej klawiatury i myszki, a nawet mój komputer stacjonarny bezprzewodowo pobiera energię z kosmosu. No dobra, z tym ostatnim to oczywiście ściemniam, ale cała reszta to szczera prawda. No i oczywiście używam ładowarek indukcyjnych. Green Cell AirJuice to bezprzewodowa ładowarka do smartfonów i takich urządzeń jak bezprzewodowe słuchawki, która może się pochwalić certyfikatem QI oraz funkcją szybkiego ładowania 15 W. Certyfikat QI to gwarancja doskonałej współpracy z dedykowanymi urządzeniami, bo cewka indukcyjna potrafi wykryć, co znajduje się na powierzchni ładowarki i rozpocznie proces ładowania tylko w przypadku odpowiedniego urządzenia. W innym przypadku zasygnalizuje problem za pomocą diody LED. Dobra, a co zalicza się do dedykowanych urządzeń? Między innymi iPhone 11, XS, X, Galaxy S20, S20 Plus, S10, Note 10 czy słuchawki AirPods oraz Galaxy Buds. Gdy kilka lat temu stałem się posiadaczem swojej pierwszej ładowarki indukcyjnej, traktowałem ją na zasadzie ciekawostki. Wiecie, po co to komu, przecież po kablu będzie szybciej i tak dalej. I wiecie co? Od tamtego czasu ładowaniu po kablu używam może parę razy do roku, a i to tylko w przypadku, kiedy mi faktycznie potrzebny jest Quick Charge. Wbrew opiniom osób, które najprawdopodobniej nigdy z indukcyjnego ładowania nie korzystały, bezprzewodowo nie znaczy wolno. Green Cell AirJuice zapewnia kompatybilność z ładowaniem 5, 7,5, 10, 12 i 15 W. Ale by uzyskać moc powyżej 7,5 W, musimy podłączyć ładowarkę do odpowiedniego portu USB, Ultra Charge, Quick Charge czy Power Delivery. To pozwala naładować np. Samsunga S10 do 50% w ciągu jednej godziny. Ładowarka Greencella charakteryzuje się wysokiej jakości metalową obudową oraz doskonałym spasowaniem elementów. Zarówno na górze, jak i na dole wyposażona jest w antypoślizgową powierzchnię. Jej wymiary to 9 na 9 cm, a grubość zaledwie 0,7 cm. Waży około 160 gram, czyli czujemy jej ciężar, ale nie jest to coś niewiarygodnie ciężkiego. Część tanich ładowarek wyposażonych jest m.in. wentylatorki, które potrafią uciążliwie brzęczeć. Tutaj ich nie mamy, a więc Ładowarka pracuje cicho, a metalowa powierzchnia doskonale rozprasza ciepło. AirJuice wyposażony jest w gniazdko USB typu C i możemy go podłączyć do ładowania za pomocą klasycznego portu USB typu A. Jakość to bardzo istotna cecha ładowarek indukcyjnych. W naszej redakcji mieliśmy okazję testować urządzenia, które po prostu przegrzewały smartfon podczas ładowania, tak że ten automatycznie wyłączał się i przestawał się ładować. Warto dlatego wydać parę złotych więcej, na przykład na Green Cell AirJuice. Więcej to znaczy ile? Urządzenie kosztuje około 130 zł i ta cena jest naprawdę adekwatna do jakości. To by było na tyle. Trzymajcie się i zapraszamy na łamy benchmark.pl.